Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Demo i zapraszam na kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Dark Souls dwa i zgodnie z zapowiedzią ruszamy teraz y, na bossa, najprawdopodobniej na bossa, bo w stu procentach też nie mogę powiedzieć, czy to jest boss, ponieważ jeszcze tutaj nigdy nie byłem. Ostatnio właśnie w tym miejscu zginąłem, to jest właśnie niezła zasadzka i też chciałem odzyskać moje dusze. O właśnie, poczekam, aż oni sobie tutaj do mnie podejdą, tam jest ich naprawdę cała masa. Y, na pewno pamiętacie to, a jeśli nie, to odsyłam do końcówki ostatniego odcinka. Jezu! Królewski wielki miecz. Czyżby jakaś lepsza odmiana tego miecza, którym aktualnie się posługuję? Chyba było zbyt pięknie. Oczywiście teraz nie będę też tego sprawdzał, bo no tam jest ich cała masa i boję się, że mi zaraz jakiś tutaj z nich wypadnie i wyskoczy. I mnie zabije. Dobra, biorę sobie tę duszę. Już oni mnie zauważyli, na pewno to zaraz sobie powinni do mnie przyjść. Mam taką nadzieję. O właśnie, idą, zobaczcie. Co za kretyni. Lecą w ścianę. Jak zaprogramowani są, <laughs> to tak robią. Okej, pięknie. Dwóch ściąłem jednym ciosem i trzeciego. Z moich obliczeń wynika, że chyba już wybiłem wszystkich, chociaż czekajcie, tu już tak, pięciu zabiłem, no to już przynajmniej wszystkich, którzy ostatnio się na mnie rzucili, wybiłem. Chociaż tam ktoś jeszcze może siedzieć, nigdy nie wiadomo. O, zobaczmy, co my tutaj mamy. Jakieś dziwne posągi, figury, jakieś piece, co to jest? Nie mam pojęcia, ale chyba jakieś piece tam do rozpalania. Tędy niestety też nie przejdę, tam pewnie jest jakiś skrót. Mógłbym pójść na dół, widzę, że na dole jest naprawdę bardzo ciekawie, sądząc po tych plamach krwi, tak wnioskuję. Tutaj też jest nieźle, ale najpierw sobie pójdziemy tutaj. Zobaczmy, co mamy wiadomo, za wiadomość. Prawo. W sensie, że... O właśnie, kilku jest ich tutaj niestety. Dobra. <clears throat> Ja ich sobie trochę podprowadzę tutaj, wiecie, bo... O właśnie. Mm, zapomniałem. I, I jeszcze raz, mimo że oni mają wielkie miecze, to jednak troszeczkę szybciej wyprowadzają ataki niż ja, więc y, powinienem najpierw y, ich zablokować. Też jak ja zablokuję, to niestety oni wcale... Y, ich, im wcale broń nie odrzuca w ręce. Nie odbija ich. Oni sobie atakują normalnie, nie przerywają ataku, jak ja ich zablokuję, więc po prostu... Teraz muszę uważać, więc po prostu muszę zablokować dwa ataki, dopiero wtedy mogę przejść do ofensywy. Świetnie. Wow, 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 wow. A tutaj chyba mamy już bossa, tak mi się wydaje. O Jezus Maria, ale to było głupie. Nie mówcie, że ten mnie teraz zetnie, bo wiem, że tutaj przeżył. Okej. Szybko, Estus. Zostanie mi tylko jeden oczywiście Estusik na samego bossa. E, poczekajcie chwilę, tylko pójdę ogarnąć psa. O, coś ewidentnie chce. Okej, przepraszam was za tą przerwę, już wracam. E, myślę, że ten fogiem już możemy mieć bossa, oczywiście tylko... Aha, czyżbym znowu doszedł do jakiegoś takiego miejsca w tej twierdzy, gdzie mamy jakąś taką... Takie, takie więzienie? Zejdźmy sobie może na dół. O, tam widzę, że jest skarb. I widzę, że jest pełno plam krwi oczywiście.
Dobra. Wezmę to. Chociaż czekajcie, najpierw może wiadomość. Yy, pomóż mi! Yy, a co my tutaj mamy? Uważaj na lewo. Dobra, wezmę ten skarb sobie. Dusza dumnego rycerza i kukułę człowieka mamy, okej. Tutaj też kilku ludzi zginęło. No od czego oni tutaj padali? Nie mam pojęcia. A tutaj? Mogę to otworzyć? Mogę. Wow. Yy, czyżby to były te słynne drzwi? <laughs> Z kilometrową przepaścią? Chyba tak. To jest chyba takie miejsce, o którym właśnie mnie ostrzegaliście, ale ktoś napisał właśnie, że wie, że ja nagrywam na zapas, to pewnie już zginąłem. Nie, nie zginąłem, jak widzicie. O dziwo, udało mi się przeżyć. Nie, tutaj już byliśmy, więc możemy pójść sobie teraz na dół. Poczekajcie chwilę, bo po prostu nie wytrzymam. Dobra, wracam ponownie, przepraszam za kolejną już przerwę. Mam nadzieję, że teraz w spokoju będę mógł dotrzeć już do bossa. Eee, tutaj musimy wejść oczywiście po drabinie do góry, ale sobie zobaczę tylko jeszcze te drzwi. Czy my tam za nimi czegoś nie mamy ciekawego? Chyba nie, otworzyć też się ich nie da. Więc chodźmy do góry, bo chyba już to wszystko sprawdziłem, tak mi się wydaje, chociaż na pewno yy, i tak coś tam przeoczyłem. W ogóle też taki fajny bajer, bo zobaczcie, mogę nawet całą staminę stracić na drabinie. O dobra, nie zaprezentuję wam tego tym razem, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Można stracić całą staminę na drabinie, a i tak z niej nie spadniecie, przynajmniej jeśli wbiegacie sprintem, po prostu zaczniecie powoli wchodzić. Ym, ostatnio właśnie było tak w Dark Souls, że jak się straciło całą staminę, to się spadało. Najzwyczajniej w świecie. Co tutaj mamy? Rozjarzony klejnot życia. O, raz dwa przyda się. Sojusznik? Hmm, by się ktoś przydał chyba tutaj na koopa nam <laughs> do tego bossa. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś super wymagający boss. Spróbuj czary. To jest zamknięte też. Można to rozwalić? Nie, nie da się. No i tutaj też jest zamknięte. Zobaczcie, tutaj sporo ludzi chyba korzysta z opcji właśnie kooperacji. No zobaczymy, jak mi pójdzie na tym bossie. Ja spróbuję może sam. Mam tylko jednego Estusa, ale za to mam kilka klejnotów. Te kości wiodące do domu mogę sobie wywalić, bo tylko mi tutaj zawadzają niepotrzebnie. Mm. I rozjarzony klejnot życia sobie tutaj ustawię, bo ten to jest stary rozjarzony klejnot życia, czyli on naprawdę bardzo dużo punktów życia przywraca. No i myślę, że możemy sobie wejść na bossa. Zobaczymy, co to będzie. I czy będzie jakaś kascenka wprowadzająca? Nie, nie ma niczego. Jezus Maria, czy naprawdę? <gasps> Mamy trzech bossów? Ale na raz? <gasps> Jakie obrażenia! Jeszcze użyłem najlepszy klejnot. No, ja jestem geniuszem. Demo, jesteś naprawdę mistrzem świata. Tu mam Estusy. Boże, za dużo życia to coś nie ma, ale obrażenia niesamowite to zadaje. Jezu, jeszcze spadł. I co teraz? W ogóle z trzema jakimiś bossami naraz ja mam walczyć, czy ich popieprzyło już? No zobaczcie przecież. I co on teraz robi? <gasps> Jeszcze wskoczył tutaj do mnie. Dobra, to może z nim jest taki motyw jak z gargulcami, że po prostu tak naprawdę jest ich tu w tym przypadku trzech, w gargulcy były dwa, ale po prostu one, następne bossy dopiero przyjdą, jak pokonam tego pierwszego lub po określonym czasie. Może o to chodzi, nie mam pojęcia. Dobra, napiję się.
Teraz będę korzystać tylko z klejnota, z klejnotów życia. Czekam, aż oczywiście do mnie wskoczy. Tam już jest chyba kolejny. Nie, to są tylko jakieś statuły, to są, to są jakieś tam posągi, to nie jest prawdziwy strażnik. Wow. Poczekam na staminę. Dobrze. I padł pierwszy, no to teraz nam pozostało tylko dwóch. O co chodzi? Tak, przechodzi już następny. Okej, świetnie. Czyli nie musimy walczyć z trzema naraz. Mam taką nadzieję, zobaczymy. Czy ten się będzie się jakoś różnił od tego pierwszego? Jezu, jeszcze jeden, jeden idzie. Na wa was pogrzało, teraz mam z dwoma naraz walczyć. Strażniczka Luin Alessia. Dobra, to właśnie ze strażniczką jakąś walczę. O Jezu, jeszcze kolejny. Nie, wiecie co, może w tym przypadku akurat y, zejdę sobie na dół. Aha, wiedziałem, że trochę życia stracę przez to. Nick! O Jezus Mario! Posrało was z tym damage'em? No to też jest oczywiście efekt tego, że korzystam ze strasznie lekkiej tar- yy, nie tarczy, tylko właśnie zbroi. Czy to nie ma jakiejś przepaści? Nie, dobra, mogę śmiało tutaj chodzić. Jezus Maria, jak wirują. Ktoś tam dostał. Ale to chyba ta jest ta Alessia, która ma mniej zdrowia. Wolę jednego atakować, tego strażnika. Nie, to jest właśnie strażnik, to nie jest strażniczka. To jest ta strażniczka. Ona jest no, już pozbawiona większej ilości życia. Okej, okej. Jezus Maria i padłem, nie! Ja, ja nie żyję. Kurde, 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 kurde. No widzę, że w końcu trafiliśmy na jakiegoś naprawdę bardzo wymagającego bossa. Nie powiem, że poprzedni byli prości, bo na ostatnim olbrzymie <laughs> rage'owałem, ale powiem, że ta trójka, to trio może naprawdę sprawiać problemy. Yy, zwróćcie też uwagę, że już mam pięćdziesiąty soul level, jestem już troszeczkę, no, rozwiniętą postacią, a cholera, damage'a niezłego dostawałem. E, dobrze, jestem dopiero tutaj, no chyba sobie jaja robicie. Ja się oczywiście, że teraz przeniosę do tamtego innego bonfire'a, bo to nie jest ten po prostu, przy którym powinienem być. Czemu się nie pojawia menu? Już myślałem, że ktoś mnie zaatakował czy coś takiego. W ogóle jeszcze nikt mnie nie najechał. Jakoś nie narzekam z tego powodu oczywiście. E, przeniosę się teraz do podzielonej wieży. Mm, czyli do trzeciego bonfire'a właśnie w całej tej twierdzy. I stanę się człowiekiem, bo... Ale nie, od, nie przy bonfire'ze, tylko oczywiście stanę się człowiekiem yy, przy użyciu kukły człowieka, bo... Yy, ale oczywiście przed bossem samym, przed samym fogiem, no bo teraz nie czuję takiej potrzeby, żeby stać się człowiekiem. Nie chcę, żeby ktoś mnie przy okazji jeszcze najechał, yy, jak będę dochodził do samego bossa, bo wiem, wiem, można mnie najechać, kiedy właśnie nawet nie jestem człowiekiem, yy, a sam fakt yy, po prostu yy, Jezu, czy ja teraz pokręciłem drogę? Nie, to trzeba trochę dalej iść. A samo to, że jesteśmy człowiekiem, zwiększa prawdopodobieństwo inwazji. A ja nie chcę mieć inwazji. Wow, udało się nawet uniknąć tego. Padaj, mumio. Chciałem też swoje dusze odzyskać, bo tam miałem chyba blisko ośmiu tysięcy, jeśli mnie pamięć nie myli. Mm, tak, tutaj będziemy mieli dopiero dojście do bossa. Cholera, jeszcze z całym tym syfem po drodze będę musiał walczyć. Chyba z pięcioma na dzień dobry tymi wojownikami srebrnymi i później jeszcze właśnie yy, z dwoma przynajmniej. Dobra, to się z nimi rozprawię. Mam nadzieję, że bez jakichś większych problemów. I mam nadzieję, że teraz będę miał, będę miał sześć estusów do dyspozycji. Co, oni się nie respią? Jasne, że się respią, już ich słyszę. Dokładnie. To bym chciał ich szybko zabić na samym starcie. Dobra. I teraz tego. Pięknie. Trzech padło, zostało na samym początku jeszcze dwóch. Klejnot życia. O, przynajmniej jeden się zwrócił, ale nie zwrócił się ten najlepszy, który niestety zużył na samym początku, bo był taki olbrzymi i tak tylko kantem oka spojrzałem, że to, to chyba jest Estus. No i niestety to nie był Estus. Boże, mumia za mną! I co teraz? Ła! <laughs> Dobra, jakoś wyjdę z tego. Kurde, też musiała się napatoczyć. Cholerna mumia tutaj. Nie wyjdę stąd teraz. O jasne, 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 jasne. I tracę duszę. Czekajcie. Może mały speedrunning, co? Albo przynajmniej tutaj się uleczę. I postaram się z nimi rozprawić w tym miejscu. Powiem, że to najrozsądniejsze nie jest. Kurde. Bym teraz nie ściągnął na siebie jeszcze więcej ich. No dobra, chodźcie, chodźcie pojedynczo. Pojedynczo zapraszam do zabawy. Dobra, padł chociaż. Jezu! Że mnie nie złapał, bo by mnie zabił to najpe- najpewniej już. Gdzie on lezie? No, przy okazji się może uleczę teraz. I spadnę mu na łeb. Albo nie, nie udało się. No dobra, ale lecimy, lecimy na bossa. E, jeśli mnie pamięć nie myli, tu jest właśnie ta pułapka paskudna. Mm, I na bossa się idzie tędy. Teraz musimy sobie oczywiście po drabinie wejść do góry i już będziemy mieli foga i naszego bossa. I oczywiście zaraz się stanę człowiekiem, żeby sobie przyzwać kogoś do pomocy, tak jak to zapowiadałem. Wcale jakoś długo się do niego, do tego bossa nie dochodzi. Tu jeszcze właśnie tych dwóch było, to pamiętam. Jakby teraz się z nimi zabawić. Może mocny atak jeszcze? Ohohoho, o kurde. Też się nie będę leczyć, bo chyba sama w sobie kukła człowieka nawet mi regeneruje trochę zdrowia. Przez to, że się staje człowiekiem. To znaczy maksa zdrowia nam regeneruje, tak mi się wydaje. A może i nie. Bo Humanity na pewno tak działało. O Jezu, to jeszcze czterech tam ich było aż.
Kurde. Chciałem to oszczędzić, dobra. To oszczędzamy. Raz i dwa. Raz i dwa. Unik. Raz. I padł. Świetnie. Nikogo więcej tutaj nie ma, żeby mnie nikt tutaj zaraz nie zaskoczył. Chyba nie. No to szybko się w takim razie stanę człowiekiem. Użyj. Co? Człowieczeństwo odzyskane, ale czy zregenerowało mi też to życie? Kurde, to już nie regeneruje życie, to nie... Nie możemy tego używać jako zamiennika Estusa czy czegoś takiego. Dobra, ja sobie przyzwę kogoś tutaj do pomocy. W takim razie. Oczywiście aktywuję kilka tutaj znaków przyzwania. Mam nadzieję, że... O właśnie, no bo wiadomo, że kilka zawsze trzeba odrzucić takich znaków przyzwania niestety. Yy, I... Chyba kogoś przyzwiemy. O właśnie, yy, Pątniczka Belcray. To jest chyba N P C. Tak? Czy nie? Jesteś człowiekiem czy N P C? Jeśli człowiek, to pewnie mi zaraz odmacha. Ale powiem wam, że to jest... To jest raczej N P C, no. N P C to jest najprawdopodobniej. Czemu mi tylko inne znaki już znikły? Zaraz powinienem pewnie dostać informację, że nie udało się kogoś tam przyzwać. I mi się pojawią, i mi się zwolnią po prostu kolejne znaki. Najpewniej, w ogóle popatrzmy na siebie. Długo nie widziałem twarzy naprawdę naszego bohatera. Ym, no może takie, że jak mamy już N P C do pomocy, to niestety nikogo więcej nie możemy przyzwać. Może też jest taka opcja, nie wiem. Ale co-op zawsze był do dwóch przyzwanych chyba, nie? O, jest coś nowego. Jest po prostu. Trzeba było poczekać. Pixel Rider, ale on mi się ostatnio anulował, no właśnie. Przyzwanie znikło niestety, a tutaj by się nas przydało zdecydowanie więcej na tych strażników pieprzonych. Dobra, ja się może jeszcze trochę uleczę, wiecie, bo wolę mieć maksa zdrowia. No i tylko... I cztery estusy już z-, y, zużyłem, dochodząc do samego tego bossa. Dobra, wejdźmy najwyżej. Mam jeszcze kilka tych kuków człowieka, więc mogę sobie je spokojnie użyć. Wow! Zapomniałem, że on tu już stoi. Nie no. Rozpoczęcie i wejście na bossa mistrzowskie, muszę przyznać. Ale tej naszej wiedźmy, tej Belcray, nie, nie widziałem nigdzie. Znaczy jej chyba nie spotkaliśmy, tak mi się wydaje, bo to chyba nie jest ta kobieta, z którą tam sobie rozmawialiśmy kilka razy, co miała tą maskę, prawda? Raczej to nie jest ona. Dobra, poczekam na staminę. No widzę, że też całkiem ładnego damage'a jest w stanie zadać. Nie tak dużego jak ja, oczywiście tym mieczem, ale nieźle sobie radzi. Jezu! Ostatni Estus. Kurde, mogłem poczekać na jeszcze kogoś do pomocy. By było lepiej. Dobra, pierwszy padł. Oczywiście teraz musimy się liczyć z tym, że już idą następni. Teraz niestety już w dwójkę nas przywitają. Mhm, ona mi zaraz padnie. Wow! To było niezłe.
Uleczę się oczywiście. Fajnie jakby ona wzięła jednego, ja bym wziął jednego. Też jest taka opcja, że po prostu ja odciągam uwagę, ona atakuje swoimi czarami. Ale to kurczę, tak się nie uda. Nie da się z nią dogadać w żaden sposób niestety. Zrobi to, co chce. Aha, i właśnie ten mi skoczył na plecy. Nie głupi pomysł to by było też takie coś, żebym zorganizował jakąś kooperację w jakimś odcinku może z wami, albo też dogadał się z kimś na kooperację, jeśli ktoś w ogóle też nagrywa jakieś Dark Souls dwa, to żebym dogadał się z kimś po prostu, żebyśmy się zmówili, że będziemy rozmawiać nawet. Nie wiem, czy to przez grę, czy to przez jakiś tam komunikator, bo przez grę to również można. Trzeba wykupić odpowiedni przedmiot, właśnie nawet tam chyba w Majuli do, można go dorwać. Kurde! Mam nadzieję, że ona mi nie padnie. Pewnie tak się zaraz stanie. Zobacz, jak mam strasznie mało życia. Ten, co u mnie tutaj jest, to jest właśnie ten, co ma mniej życia. No właśnie, i zaraz powinien paść. Teraz. Pięknie. I został nam już ostatni do pokonania. Może jeszcze uda mi się ocalić jej życie. Co? Nie! Nie, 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 nie chcę teraz paść. Proszę, nie! Dobij go. Jest! Udało się. Dziękuję. Wygrana. Dobra, chyba nas nic już nie zaskoczy. E, czemu nie wracasz do swojego świata? Dusza strażnika ruin. Świetnie. E, ale o właśnie. <laughs> Już myślałem, że teraz jest tak, że ona nie zniknie i nie zostanie wygnana do swojego świata. E, wiecie co? Dla bezpieczeństwa wezmę sobie, zużyję ten jeden klejnot życia, niech stracę, bo widzę, że lokacja ta jest naprawdę bardzo ciekawa. Mam czterdzieści prawie tysięcy dusz, no to jest coś niesamowitego. Co to jest za wiadomość? Yy, przed tą ściana mgły. Ta. Super. Um, a tutaj co mamy? Zbliża się iluzja, to znaczy drzwi. I, teraz, i to ty, no naprawdę. Słuchajcie, naprawdę wystarczy X nacisnąć. Właśnie nacisnąłem X, jak widzicie, ściana mi się jakaś tutaj otworzyła. Mam nadzieję, że będzie ognisko u góry, a nie kolejni przeciwnicy, którzy chcą mnie zamordować. Mamy skrzynkę. Czyli faktycznie teraz nie trzeba atakować, tylko wystarczy podejść i nacisnąć X. Ok. Zapamiętam na przyszłość. To nie jest żaden fake. Ostatnio, w ostatnim odcinku właśnie się was pytałem, czy to prawda. Cisza? To pewnie jakiś czar, który wycisza nasze kroki najprawdopodobniej. Żebyśmy byli niewykrywalni dla przeciwników. A w Demon's Souls właśnie był taki na przykład pierścień. Może tutaj też jest niewidzialna ściana. Wow! Ocenię tę wiadomość. Jak najbardziej. Zobaczcie, jaką przewagę daje tryb właśnie multiplayer nad trybem offline.
Tarcza cel. Tarcza cel? Co? Sprowadza przeciwników, jak mam ją ubraną? Eee, bym się nie zdziwił. Hmm, zaraz, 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 zaraz. Tarcza cel. A, słaba. Nie ma stu procent od fizycznych ochrony, więc dla mnie to już jest akurat słaba tarcza, jak nie ma stu procent od fizycznych. A co my tutaj mamy? Mogę to otworzyć? Mogę to rozwalić? Nie. Dwie ukryte ściany na samym bossie. W ogóle ciekawe, czy podczas boss fighta można było otworzyć sobie te ściany i wejść na przykład po drabinie do góry i schować się od, od nich. To jest, to jest bardzo ciekawe. Co, nie ma tutaj żadnego bonfire'a, naprawdę? Coś tu cholera powinno być po tym bossie. Taki, tak w standardzie powinien być bonfire dobry. Dobra, tędy będziemy mogli chyba się wydostać. Natomiast ja chcę zdobyć tam ten skarb, ale za to nie mam pojęcia, jak go zdobyć. Co my tutaj mamy? Może jakaś podpowiedź. Odwaga i skok, czyli można przeskoczyć. Dobra, to zaryzykujemy sobie. Mam nadzieję, że to jest prawda. Kurde, nie udało się. Pewnie to wymaga jakiejś, jakiegoś odpowiedniego odciążenia naszej postaci z tych przedmiotów, które mam. Pewnie jakbym się rozebrał, to bym tam przeskoczył, ale nie będę tego teraz tutaj praktykował i próbował. Może kiedyś tutaj sobie powrócę. Mm, dobra, to teraz sobie skręcimy tutaj. Liczę na ognisko w końcu, cholera. Dusza nieznanego żołnierza, to są jakieś szkielety, zaraz mi jakaś kurde łapa. Wow! Wiedziałem, że to będzie zaraz jakaś pułapka. Nie, ja użyłem kolejnych klejnot życia. Pierdzielę takie rzeczy. Chcę po prostu przeżyć i zachować moje dusze do najbliższego ogniska. Jezus Maria, zobaczcie, jakie to jest chamskie. Tu mamy ognisko, a przed nim jeszcze pułapka, żebyśmy oczywiście, yy, nie daj Boże, nie doszli tutaj <laughs> w całości, w jednym kawałku do ogniska. Nie no, super. Yy, dobra, usiądźmy sobie. I myślę, że możemy się przenieść teraz do Majuli, w której to czeka nas, no, już sobie ręce zacieram, czeka nas dużo, dużo levelowania. I myślę, że też może sobie podejdę do kowala, żeby sprawdzić, czy mogę sobie ten mój miecz ulepszyć, bo nie pamiętam, czy mam jakieś kamienie potrzebne do ulepszenia go. Wydaje mi się, że potrzebuję teraz wielki kamień tytanitu, czy tam duży kawa, odłamek tytanitu, a chyba go nie posiadam, chociaż mogę się mylić. Zobaczymy. Błękitna pieczęć. Ten miecz chyba można na plus dziesięć aż ulepszyć. Tak, kojarzę z komentarza kogoś z was. I co? Nie kup przedmiot, tylko wzmocnienie. Mogę.
Ale nie mogę dwa razy, mogłem tylko raz. No, mam już teraz trzysta obrażeń od samych obra- fizycznych na tym mieczu. E, następne ulepszenie to będzie już trzysta dwadzieścia obrażeń, nieźle, będzie różnica. Muszę oczywiście tylko jeszcze jeden duży odłamek tytanitu zdobyć. Ciekawa sprawa, to jest kościany kostur, czyli pewnie tam do rzucania właśnie czarów i tak dalej. E, mogę też tą swoją tarczę oczywiście, e, mógłbym tarczę ulepszyć, ale nie mam migoczącego tytanitu, a tą tarczę mogę ulepszyć? Mogę. Wymagane zwyczajne odłamki tytanitu są, żeby podwyższyć troszeczkę ochronę od innych tam efektów, jak na przykład trucizna, czy tam płomienie, czy błyskawice. Ale ja sobie to na razie podaruję, wiecie? Pójdziemy sobie... A, właśnie, ktoś mi jeszcze napisał, że warto zajrzeć do tego handlarza, bo z nim czytałem dwie sprzeczne wersje. Jedna osoba mi napisała, że ten oto handlarz... A, do, do tamtego domu, co ten szkielet, pójdziemy sobie później. E, pójdziemy sobie później. Tak, tak zrobiłem trochę później niż po tym, co powiedziałem tym <laughs> do tamtego. E, dwie sprzeczne wersje. Jedna. E, u handlarza pojawiają się nowe przedmioty po zabiciu konkretnej liczby bossów. Druga. U handlarza pojawiają się nowe przedmioty do kupienia dopiero po wykupieniu konkretnej liczby przedmiotów u właśnie tego handlarza, więc nie wiem, jak to jest. Zobaczymy, czy pojawiło się coś nowego. Hmm. Ktoś też powiedział, nie, nic nowego się nie pojawiło. Ktoś powiedział, żebym spojrzał na jakieś pancerze, które tutaj się znajdują i też... Ym... Co o to chodziło? Nie. Nic nowego niestety tutaj nie doszło yy, do jego wyposażenia w tym sklepie. Dobra, chodźmy sobie stąd.
Always open for business.
Dobra, dobra, dobra. Tu pewnie bym... Czekajcie, co to za wiadomość? Zawsze zachowaj spokój. Yy, nie tutaj i zniszczenie. Znaczy, nie wiem w sumie, czy tutaj. Tam jest taka belka, to może tam bym nawet przeżył ten upadek, jakbym stamtąd oczywiście się zeskoczył. Zobaczmy sobie tą krew z ciekawości. Czy gościu jakiś tutaj spadł mm, na tą belkę i zginął, czy poleciał dalej? Sobie stał, też pewnie widzę, rozmyślał. Chciał się zsunąć na to i trafił i zginął. Ha. Tam mi właśnie ktoś z was napisał, że jest jakaś kolejna ścieżka, jakiś kolejny boss, ale to sobie tam zobaczymy kiedy indziej. Troszeczkę później. Na razie jakoś tam mi się nie spieszy. Nie chcę zginąć. Na razie jestem człowiekiem, to mam oczywiście teraz pewnego rodzaju przywileje, jak na przykład właśnie przyzywanie sobie ludzi do kooperacji. A przy okazji tak z czystej ciekawości, zobaczmy sobie, ile ludzi już zginęło na świecie w Dark Souls dwa. To będzie stan na niedzielę, szesnastego marca? Tak. No, ile? czterdzieści milionów śmierci. <laughs> dwa siedem pięć, dwa osiem dziewięć, no tam widzicie, dziesięć dwadzieścia zgonów na sekundę. Nie, w ogóle się nie zmniejsza ta liczba.
How the Fret over. Oh, dear me.
Mm, mogę przystąpić do przymierza, mogę nauczyć się gestu. O, to mogę zrobić. Witaj. <laughs> Zawsze się warto nauczyć nowego przymierza. E, Okej, to na razie zostawię.
May you find.
I też jestem ciekawy, co chodzi z tym posągiem, co tam blokuje tą dźwignię obok tego rycerza z wielkim niebieskim mieczem. Ktoś mi z was zwrócił uwagę, że w pewnym momencie, jak miałem loading, po prostu loading screen, to podczas właśnie ekranu ładowania pojawił się jakiś przedmiot, który niby y, cofa skamielinę czy coś takiego, po prostu zamienia kamień w żywą postać, czy coś takiego, po prostu zdejmuje efekt tego. Więc może to właśnie muszę zdobyć, to była chyba jakaś żywica sosny, nie, żywica sosny nie, to ona jest do nałożenia błyskawic na broń, nie wiem, coś takiego. To myślę, że na to natrafić powinienem niebawem, albo przynajmniej w naszej serii. Mm, dobra, pogadajmy sobie w takim razie z Herold i troszeczkę bym sobie właśnie yy, chętnie zainwestował. Mm, obrażenia fizyczne. Hmm, co by tutaj sobie przeznaczyć? Myślę, że dwa punkty mogę w to wpakować. Mogę sobie dać jeden symbolicznie w zręczność. I dać sobie trochę w tą siłę, myślę, mogę. Tak do trzydziestu czterech. Dobra, może być. Okej. I to by było na tyle, co mogę zrobić. E, także myślę, że w tym miejscu mogę zakończyć teraz ten materiał, bo trwa on tutaj prawie trzydzieści minut. E, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zachęcam do oceny i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych odcinkach. I teraz się ukłonię. Takie zaskoczenie, bo zapominam bardzo często o tym, więc kłaniam się. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Nie zapomnijcie o ocenie. Zapraszam do komentowania, pisania rad i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!